Amerykański wywiad wojskowy ogłosił, że Rosja planuje duże zakupy w Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku newsowym porozmawiamy między innymi właśnie na temat tego, czy Rosja kupi pociski artyleryjskie i rakiety od Korei Północnej.
활화산처럼 폭발하고 있습니다.
Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. Dzisiaj, gdy to nagrywam, jest ósmego września. Jutro w Korei Północnej będzie święto narodowe, więc od razu życzymy wszystkiego dobrego narodowi północno-koreańskiemu z okazji dnia założenia K R L D. dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku została proklamowana Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, czyli K R L D, kraj, który obecnie zazwyczaj nazywamy Koreą Północną. W tym roku będzie to siedemdziesiąta czwarta rocznica, za rok siedemdziesiąta piąta, więc pewnie będzie bardzo duża impreza. Koreańczycy lubią w trakcie tych takich okrągłych, dużych rocznic robić wielkie parady wojskowe. Jestem bardzo ciekaw, czy coś jutro się wydarzy. Dam wam znać, jeśli będzie jakieś ważne wydarzenie, jakiś test może, e, potencjalnie nuklearny, bo o tym się mówi od dawna, że będzie siódmy test atomowy i, e, na to są cały czas przygotowani Amerykanie, Japończycy oraz Korea Południowa. Zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, to także kilka innych pomniejszych newsów. Skoro już, już jesteśmy przy tym teście nuklearnym, o którym się tak długo mówi od jakiegoś czasu, ponieważ Korea Północna, e, prowadzi pracę na swoim poligonie atomowym. Podobno już zauważono na zdjęciach satelitarnych, że zostały wykopane te tunele, w których potencjalnie może zostać przeprowadzona kolejna próba jądrowa. I właśnie dlatego też spotkali się między innymi ostatnio przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, Japonii i Korei Południowej, aby porozmawiać na temat tego wspólnego zagrożenia, jakim jest, e, właśnie północno-koreański test atomowy. I te trzy kraje ogłosiły wspólnie, że są przygotowane na wszelkie możliwe, e, prowokacje ze strony Korei Północnej. W ostatnich miesiącach widzieliśmy bardzo dużo testów nowych rakiet Korei Północnej, więc w sumie pozostaje już tylko tak naprawdę test atomowy, który no, jest jednak chyba najbardziej prowokacyjny z tego wszystkiego. I jestem właśnie bardzo ciekaw, czy Korea Północna w końcu się odważy to zrobić, czy jednak nie chcą aż tak bardzo prowokować swoich sio-, sąsiadów, pomimo że ostatnio, e, sytuacja na Półwyspie Koreańskim jest dość napięta. Z drugiej strony Korea Północna może będzie potrzebowała jakiegoś zwycięstwa wewnętrznie, żeby pokazać propagandowo. Ostatnio w Korei Północnej nie dzieje się najlepiej, jak już, e, wiele razy wspominałem, gospodarka jest w ruinie z powodu izolacji kraju, handel z Chinami jest całkowicie zamrożony. Zostało ogłoszone zwycięstwo z pandemią koronawirusa, ale i tak wciąż zgłaszane są przypadki gorączki w Korei Północnej, więc prawdopodobnie Wciąż gdzieś tam ta choroba jest i ludzie chorują. Biorąc pod uwagę, że no, Koreańczycy przez długi czas byli całkowicie odcięci od świata zewnętrznego i nie mieli też szansy, żeby jakoś nabrać odporności na koronawirusa, tam też żadnych szczepionek nie było, no to można się spodziewać, że jednak no, tam ta choroba mogła spowodować dość duże szkody wśród ludności cywilnej i nie tylko. A tu także pojawił się news o tym, że szpital w Pjongjangu, nowy wielki szpital, który miał zostać zbudowany w Pjongjangu, w samym centrum, wciąż jest niedokończony. Miał być ukończony w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. Dwa lata minęły i wciąż go nie ma. Budynek został zbudowany, faktycznie stoi, ale w środku jest wciąż pusty. To miała być wielka chluba reżimu Kim Jong-una, nie wyszło. Pokazowy szpital, bo nie mowa, miał być oddany użytku na początku października, w dniu ważnego święta, chodzi o święto założenia Partii Pracy Korei. Do tej pory jednak budowa nie została ukończona. Kim Jong-un postanowił więc ukarać za to ekipę budowlaną, wymierzył im surowe kary. No tutaj z tym wiadomo, no, karaniem kogoś za to, że się nie popisał, to już słyszymy o tym za każdym razem, gdy coś no, nie wypali w Korei Północnej. Tutaj jak zwykle zazwyczaj nie ma dowodów, tylko Daily N K coś tam podało. To po-, ja, powiedzmy, no nie, nie jest to coś, co bym tutaj się chciał komentować jakoś specjalnie, ale faktem jest, że szpital jest niedokończony. Budynek miał zostać ukończony i oddany do użytku dla lekarzy i pacjentów w zawrotnym tempie w zaledwie ponad pół roku później. To jest duży problem w Korei Północnej, że oni bardzo często właśnie podają, że zbudujemy ten szpital, zbudujemy ten ośrodek wypoczynkowy w prędkością Mallima, Chollima, czy jakąkolwiek inną prędkością w pół roku, rok. I bardzo często się okazuje, że te projekty nie są kończone zgodnie z terminem. Wynika to przede wszystkim z tego, że po prostu Korea Północna nie ma pieniędzy, środków, żeby dokończyć te budowy. Mają także problem po prostu z dostarczeniem surowców do budowy tych wszystkich inwestycji i dlatego są duże opóźnienia. Więc nawet jeśli zrobią piękną fasadę, pomalowali to pięknie, to bardzo często te budynki są w środku puste, a ściany są naprawdę kiepskiej jakości i to widać po kilku latach, jak te budynki się rozpadają. Ja nieraz widziałem w Korei Północnej, jak nowe dzielnice <laughs> wyglądały po kilku latach od otwarcia. Władze podobno zmobilizowały jeszcze więcej robotników do budowy tego szpitala z nadzieją, że zostanie on wkrótce otwarty. Tutaj N K News pisze o tym, że są problemy z zaopatrzeniem sprzętu. Sprzęt medyczny w Korei Północnej to zawsze był problemem, żeby go zdobyć, a tym bardziej w czasach, gdy nie ma żadnego handlu z światem zewnętrznym, więc no, no nic dziwnego, że po prostu nie są w stanie wyposażyć tego szpitala. Szef brygady bohaterów został skazany na obóz pracy. No, tak jak już mówię, no tutaj to są tylko ploteczki.
Czy tak faktycznie jest? Może tak, może nie. Kto to wie. Natomiast także zarzucono niektórym pracownikom budowy kradzież własności państwowej, dokładnie stali, drewna, szkła oraz płyt z placu budowy. No to jest także duży problem na placach budowy w Korei Północnej. Dochodzi po prostu do kradzieży różnych rzeczy, jest rozkradane przez osoby, które no, chcą sobie dorobić, złodziei. I, I też często przez to są właśnie takie opóźnienia. Przechodzimy teraz do głównego tematu, jakim jest zakup przez Rosję milionów rakiet i pocisków artyleryjskich od Korei Północnej. Jest to w sumie dobra informacja z tego powodu, że to oznacza, że Rosja jest bardzo, bardzo zdesperowana i nie ma już czym walczyć za bardzo z Ukrainą. I faktycznie no to było widać, na, chyba widać na i faktycznie to widać na froncie, gdzie Rosja trzyma swoje zdobycze, ale nie jest w stanie już przejść naprzód. Także zmniejszyła się ilość ostrzałów artyleryjskich ukraińskich miast, właśnie między innymi dlatego, że no, Ukraińcy ostrzeliwują Rosjan HIMARSami, stracili Rosjanie bardzo dużo składów amunicji i najwyraźniej zaczyna to im mocno doskwierać, skoro muszą szukać już zapasów w Korei Północnej. Stany Zjednoczone spodziewają się, że Rosja może w przyszłości kupować od Korei Północnej więcej sprzętu wojskowego. New York Times poinformował jako pierwszy na ten temat. Rosja zwróciła się do Korei Północnej z prośbą o amunicję. To pokazuje, w jakiej sytuacji znajduje się Rosja, jeśli chodzi o logistykę i możliwości wytrzymałościowe w odniesieniu do wojny w Ukrainie. Widzimy, że w tej kwestii sprawy nie mają się dobrze dla Rosji. To chyba dobrze. Natomiast y, Rosja oczywiście zaprzeczyła tym wszystkim informacjom, że nie, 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 my to, to w ogóle, ja nic nie słyszałem o tym, sądzę, że to ostatnia fałszywa informacja krążąca wokół nas. Ambasador Rosji przy O N Z Wasilij Nebenzia oczywiście zaprzecza tym informacjom, no bo to jakby nie patrzeć trochę wstyd, nie? Że Rosja, niby druga najsilniejsza armia na świecie, musiałaby prosić Koreę Północną o pociski artyleryjskie, ale coś jest na rzeczy, skoro ten amerykański wywiad o tym informuje. Także eksperci, między innymi, z, którzy wypowiadają się dla N K News, wskazują na to, że faktycznie może już dochodzi do takich transakcji lub że w przyszłości Rosja będzie mogła zakupić od Korei Północnej pociski artyleryjskie lub rakiety. A dlaczego Rosja pyta się Korei Północnej o pociski? Po pierwsze, Korea Północna jest jednym z sojuszników Rosji i Korea Północna wspiera rosyjską inwazję na Ukrainę. To już, już wiele razy Korea Północna wyrażała tutaj wsparcie dla rosyjskiej operacji wojsk, specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie. Drugie, Korea Północna posiada jeden z największych zapasów artylerii na świecie. I pomimo, że jest to prawdopodobnie sprzęt już dość stary z czasów zimnej wojny, to jednak dwadzieścia tysięcy sztuk artylerii. To bardzo dużo. Przypuszcza się, że Korea Północna posiada miliony pocisków artyleryjskich oraz rakiet krótkiego zasięgu, które mogłyby być wystrzelone właśnie w, w kierunku Korei Południowej. Większość artylerii północno-koreańskiej jest właśnie zlokalizowana w strefie, przy strefie zdemilitaryzowanej. Między innymi posiadają tak ogromne samobieżne działa polowe jak M tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem Koksan o kalibrze sto siedemdziesiąt milimetrów. To są naprawdę ogromne tutaj, e, działa, które wciąż są na wykorzystaniu przez, e, armię Korei Północnej.
도발을 감행한 미제와 박근혜 역적 패당에 대한 불타는 적개심을 안고 원수 경멸의 성전에 떨쳐나선 인민군 상병들, 분노를 터쳐 청와대와 서울시 안의 괴뢰 반동 통치기관들을 가상한 목표들을 무자비하게 불마당질 해버리는 인민군 포병들.
Z pewnością także posiadają ogromne ilości artylerii i pocisków o kalibrze sto pięćdziesiąt dwa, który, no, ten kaliber jest teraz bardzo popularny na Ukrainie. W trakcie wojny obie strony, zarówno Ukraina, jak i Rosja, używały właśnie artylerii o tym kalibrze, więc tutaj Rosja mogłaby się zgłosić do Koreańczyków o tego typu pociski, których mają bardzo dużo. Problem z tym tylko jest taki, że wiele z tych pocisków prawdopodobnie jest bardzo starych. I Korea Północna prawdopodobnie najbardziej będzie się chciała pozbyć wpierw tych właśnie starych zapasów, y, które, mm, no, już tam im zalegają w magazynach. I nie wiem, czy wiecie, ale pociski artyleryjskie także mają swój jakiś termin przydatności i po prostu po jakimś czasie stają się niezbyt bezpieczne do użycia lub po prostu nieskuteczne, więc Koreańczycy najpierw będą chcieli się tego pozbyć. A biorąc pod uwagę, że to już pewnie i tak stary sprzęt, stare pociski i północno-koreańska artyleria nie grzeszy zbyt celnością i właśnie jakością tych pocisków, to Rosjanie mogą być mocno, mocno zdziwieni. E, Tutaj właśnie w tym artykule na N P R kropka org znalazłem informację o tym, że jeszcze kilkanaście lat temu, jak doszło do ostrzelania wyspy Yeonpyeong, to jest wyspa w Korei Południowej, to wtedy tylko osiemdziesiąt pocisków z trzystu czterystu wystrzelonych trafiły w cele, trafiły w tą wyspę. Wiele z nich wpadło do wody, w ogóle nie trafiło w tą wyspę, więc celność północno-koreańskiej artylerii i skuteczność tych pocisków jest stosunkowo niska, więc tutaj nawet Rosjanie jak kupią tego bardzo dużo, miliony tych pocisków, to z pewnością wiele z nich po prostu będzie bezużytecznych na współczesnym polu walki. Koreańczycy będą mogli także pewnie sprzedać rakiety do mm, takich właśnie samobieżnych, wieloprowadnicowych wyrzutni rakiet jak Grad. Koreańczycy posiadają podobny sprzęt, mają takie wyrzutnie, które często można zobaczyć w trakcie ćwiczeń wojskowych w Korei Północnej. Eksperci nie spodziewają się, żeby Korea Północna sprzedała jakieś nowocześniejsze e, systemy rakietowe, ponieważ Rosja nie posiada takich wyrzutni, żeby je móc użyć, więc musieliby od razu z tymi wyrzutniami je zakupić z Korei Północnej. Poza tym nie wydaje mi się, żeby Korea Północna chciała się pozbyć swoich najlepszych broni. Korea Północna raczej nie będzie chciała się pozbyć tego typu uzbrojenia, ponieważ potrzebują tego w ewentualnym konflikcie z południem, ze Stanami Zjednoczonymi. To jest ich no, główny atut w jakimkolwiek konflikcie z południem, więc raczej nie ma tutaj możliwości, żeby wysłali do Rosji jakieś e, rakiety balistyczne o dłuższym zasięgu. Wątek Korei Północnej pojawia się regularnie w trakcie trwania tego konfliktu między Rosją a Ukrainą. Była mowa wcześniej o wysłaniu stu tysięcy ochotników. To się okazało fejkiem. Raczej nie ma możliwości, żeby Korea Północna wysłała aż tylu żołnierzy do Rosji. Ewentualnie możliwe jest, żeby Rosjanie sprowadzili robotników koreańskich do, no nie wiem, odbudowy Doniecka albo może do kopania rowów. Czy ich wyślą na front? No nie wydaje mi się obecnie, żeby to było możliwe. Nie sądzę też, żeby Korea Północna chciała narażać swoich żołnierzy w ten sposób. Może wyślą ekspertów wojskowych, co już robili wiele razy, także nawet do Syrii wysłali swoich ekspertów wojskowych, oficerów, którzy pomagali wojskom Asada w walce z opozycją, ale raczej bym nie spodziewał się tutaj wysłania dużych ilości a, uzbrojenia czy żołnierzy na, na front do walki z Ukrainą. To tyle w dzisiejszych newsach. Obserwujmy sytuację w Korei Północnej dziewiątego września. Będzie duże święto. Zobaczymy, czy coś się wydarzy, czy będzie jakiś kolejny test, a może jakaś duża deklaracja ze strony Kim Jong-una. Do usłyszenia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.